Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie człowieki oczywiście w czwartek. Czwarteczek, czwartunio, bliżej weekendu. Słuchajcie, pogoda jest, jaka jest. No i cóż, no lecimy, lecimy, zaczynamy ten dzień. Cieszymy się po prostu, radujemy się. U nas w Wielkiej Brytanii, słuchajcie, to jest taka w ogóle pogoda, zobaczcie. A w ogóle dzisiaj to jest, o, dzień odbierania koszy. Nie wiem, w jaki u was dzień jest dzień odbierania koszy. Segregujecie śmieci? Czy nie segregujecie śmieci? Jak to jest w ogóle? Dzisiaj, słuchajcie, o, zaczęło właśnie padać, czego się można by było spodziewać. No niestety jest godzina 7:55. Niesamowite. Dobra, tymczasem, słuchajcie, powiem wam tak, miłego dnia wam życzę, wspaniałego dnia i słońca. Słońca przede wszystkim, bo bez słońca nie chce się żyć. Nie chcę. Dobra, człowieki, lecę. Trzymajcie się. Pa.